Powiem wam, ciężki jest żywot męża i ojca dzieci. Człowiek musi schodzić do piwnicy, narobić się, narobić, przynieść zabawki, wynieść zabawki, popraw zabawki, przyklej naklejki na ściany. Tylko jak to już jest moja, moja rozkmina. No ale są też tego plusy. Przed chwilą, no nie tak przed chwilą, pół godzinki temu, temu walnąłem porter jurajski, pyszny, naprawdę pyszny. Nagrałem film. A teraz piję piwo, które jest klasyką. Jest klasyką gatunku, nazywa się Smoky Joe z browaru AleBrowar. Jest to wędzony torfem stout, stout. I to jest piwo, które jak dotknąłem pierwszy raz u sąsiada jakiś czas temu, dawniej lub niedawniej, to powiedziałem, ty jesteś jakiś zryty, tak? Ty jesteś po prostu pojebany, że ty pijesz takie rzeczy. To co to jest? Co to w ogóle jest? To jest jakaś apteka, bandaże, tak? Palone kable. To są jakieś śmierdzi jak na dworcu kolejowym, tak? Albo jakby wąchać, czasami za mało lata człowiek się bawił na, na, na torach, nie? To to właśnie tory tak śmierdzą, takie drewno przesiąknięte, żeby nie powiedzieć moczem i tak dalej, i tak dalej, wylatują, wylatującym z pociągu. No po prostu tak dziwne zapachy, mogłoby się wydawać nieprzyjemne dla człowieka, ale człowiek jest istotą z natury zrytą w łeb i po pewnym czasie w tym szaleństwie jest metoda, nie? A w tym szaleństwie jest metoda i, i to naprawdę zaczyna smakować, nie? Nie wiem, czy to jest normalne, czy to nie jest zboczone, ale myślę, że to piwo ma tylu odbiorców. Nie mówię to, tylko i wyłącznie to, choć, choć jest to ikona, ale browar, mam wrażenie, że jako pierwszy w Polsce tak na, na, na szerszą skalę wyszedł ze Smoky Joe do ludzi. To piwo jest do, do tej pory traktowane jako takie sztandarowe piwo w tym gatunku. Teraz już oczywiście tych piw jest coraz więcej, jednych lepszych, drugich gorszych, aczkolwiek jest to styl na tyle nietrudny, że większość tych piw jest dobrych i w stylu, nie? Bo, bo jednak ten słód wędzony torfem ma, jest tak intensywny, on tak, tak zajmuje całą przestrzeń w tym piwie, że chyba ciężko to piwo spieprzyć tak naprawdę, nie? No klasa, klasa. Spróbujcie tego piwa. Mm. Mm. Kupcie sobie to piwo. Nie częstujcie nim swoich kobiet, bo raczej to nie przejdzie. Chyba że wasze kobiety są piwnymi frikami, tak jak wy.
Ale spróbujcie sobie tego piwa, spróbujcie czegoś innego. Potrafię w to uwierzyć, że za pierwszym razem to piwo wam nie podejdzie, odrzuci was, ale po pewnym czasie zatęsknicie za tym smakiem. Ten, ten smak będzie za wami chodził, będzie was fascynował i spróbujecie tego piwa jeszcze raz, tak jak ja spróbowałem go jeszcze raz i tak mi zostało, że raz na jakiś czas ciągnie mnie do tego smaku, tak? Chcę sobie wypić spokojnie buteleczkę wieczorem, na spokojnie. No tutaj nie jest na spokojnie, dzisiaj jakieś tam robię głupoty w piwnicy, ale, ale bardzo lubię sobie tak, nie? Siąść przed telewizorkiem, wypić jedno piwo wieczorem i jest to właśnie piwo ze słodem wędzonym torfem. Coś pysznego. Coś pysznego. Zajebiste uczucie. Zajebiste piwo, zajebiste odczucia. Są emocje. To piwo budzi emocje. Chyba to jest w piwie najważniejsze, nie? Przeczytać wam coś? Przeczytam wam coś, nie? Bo, bo tego wam nie przeczytam. Słody. Pale Ale, pszeniczny, whisky. To jest właśnie ten słód. Carapils, czekoladowy pszeniczny, owies, palony jęczmień. Palony jęczmień zabarwia to piwo na ciemno. Chmiele Challenger, Fuggles, drożdże S zero cztery. Wyprodukowane dla AleBrowar w browarze Gościszewo. AleBrowar do dziś warzy w browarze Gościszewo. Michał Saks jest tam piwowarem. Whisky Extra Stout. Elegancko, naprawdę eleganckie piwo. Polecam. Polecam, jeżeli chcecie spróbować czegoś zupełnie innego, czegoś, co na pewno, czego jeszcze na pewno w piwie żeście nigdy nie, nie czuli, nie smakowali, spróbujcie tego piwa. Wracam do roboty. Dzięki, że, że byliście ze mną te parę minut. Trzymajcie się. Hej.